Ania 64 biodra 92, 3 i udo 52,3. Dzisiejszy posiłek pierwszy mam melona żółtego, migdały prażone, solone i tutaj w smoothie dzisiejszym mamy kefir, mamy białko serwatkowe. I do tego wszystkiego jest jeszcze babka jajowata. Jak nigdy wcześniej o niej nie słyszałyście, to wygląda ona tak i zawiera bardzo dużą ilość błonnika. Siłek numer dwa. Tym razem w weekendzik zrobiłam coś innego. W końcu mamy. Pieczone gruszki z orzechami włoskimi, z serem camembert i z truskawkami. Polane wszystko jest syropem klonowym, gdzieś tutaj wypływa z dołu. I posypane jest to wszystko również rozmarynem. Jak chcesz zrzucić kilka kilogramów i stać się bardziej pewna siebie, chcesz być inspiracją dla swoich dzieci, to moja nowa seria, która nazywa się Lżejsza Ty, jest dla Ciebie stworzona. Będziesz lżejsza fizycznie o kilka kilogramów, ale i lżejsza psychicznie, bo wydobędę z Ciebie tą pewniejszą wersję. Siebie. Cała seria składa się z 21 odcinków i każdy z nich jest na inny, ważny dla ciebie temat. Każdy odcinek kończy się prostym, i dającym siłę zadaniem do wykonania. Preferowane jest, aby słuchać jeden odcinek dziennie tak, żeby po 21 dniach mieć wbudowany w sobie nowy, silny nawyk. Który posłuży Ci na lata. Dzięki serii lżejsza ty. Twoje życie będzie szczęśliwsze. Cena za 21 odcinków i ponad 7 godzin materiału nagraniowego to 69 zł. Kupisz tą serię, która stworzona jest dla Ciebie. Serię lżejsza ty, wysyłając do mnie wiadomość, e-mail na adres majka mba.gmail.com A w temacie koniecznie wpisz lżejsza ty. Adres e-mail będzie się również znajdował w opisie poniżej tego filmu, jeżeli miałabyś ochotę go po prostu skopiować.